Szóstki chyba. Teraz ciekawe, czy mam takie wiertło. Co, coś tam jest. Teraz gdzie były te dziurki? Ja cię sunę tutaj. Wkrętarka daje radę jako tako. Nie ma w niej udaru, ale daje. Tutaj ściany są z cegły, więc w miarę idzie. Co tam się? Chyba jakaś fuga, bo nagle mi skręciło. Dobra, zobaczymy, czy kołki nam wejdą. Kurwa, za małe? Za małe wiertełko. Bez komentarza. O, ile to musi wejść? Trochę mało, jakby Smok Edzio powiedział. A kto to jest Smok Edzio? No, kto ma dziecko, to wie. Teraz wchodzę. Halo, sąsiad? Pożycz stówę. Dobra, kołki się skończyły. Teraz trzeba improwizować. Skąd to kurwa kołki wytrzasnąć? Mam jakieś kołki trochę długie, ale lepszych nie ma. O kurwa. Chyba trafiłem na jakiś skarb, skarb w ścianie, bo nie chcę iść. Co tu jest?
Halo, sąsiad, masz tą stówę? Kurwa, wpadło do środka. Powinno być git. To jest tyle tych dziurek, że już można zgłupieć. Kurwa, jej się kołek spierdolił już. Za mała dziurka. Bo sąsiad mi kijek od drugiej strony wepchnął. No tak ledwo. Ledwo szło to wiesz. Dobra, zobaczmy, co to z tego wyszło. Tutaj są te śruby szybkiego montażu, więc można je lekko wbić. A dalej trzeba wkręcić. O, ciepełko. No już się śrubokręt z Biedronki powoli wyrabia. Skacze na tych ząbkach, jest lipa. A tu jest gdzieś blokada na jakiejś pozycji. No, może teraz? Dobra, jedna wisi. Teraz ta druga. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Dobrze, dobrze. Tutaj teraz tą stronę. Dobra, idę po wkrętarkę, bo nie będę z tym pierdzielić, nie?
Kurwa, jedno wyżej, drugie niżej wyszło. Dobra, trzyma. Nie wyszło idealnie, ale nie musiało. Nie te standardy. Tutaj troszkę widać, że jedno jest wyżej, drugie niżej. Ale mi to nie robi. Tutaj gości nie będę żadnych zapraszać. I teraz sobie powiesimy pojemniczki. Ciekawe, ile razy zrobię tak. I się wszystko wysypie. Ciekawe. Tu będą ładnie pudełeczka od dołu podgrzewane. Śrubki nakrętki będą już, już rozgrzane, gotowe do akcji. Na pewno zrobię tak i mi to spadnie. sto procent. No, zabrakło mi jednego żółtego. A tu jeszcze mniej miejsca jest. Zobaczymy, ile jest w ogóle do tych pojemniczków, na ile starczy. Może to od góry na razie. To się nie wtyka, nie? W żaden sposób. Co to takie krzywe jest? Dobra, patrzcie na to. Najtańsze gówno i tutaj już tak krzywo. Jest normalnie włożone. Tutaj coś się nie zgrywa w ogóle. Tutaj jest skos. No ale standard tablic musi być zachowany ze standardem pojemniczków, więc jest ok.
No i teraz co, tutaj będę mieć jakieś śrubeczki. E, tak, do tej pory tu miałem <laughs> wszystkie śrubeczki najebane w tych wszystkich pojemniczkach. Tutaj, tam, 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 to wszystko jest do przegrzebywania. Jest tych śrubek tutaj od groma. Połowa niepotrzebna, połowa się kiedyś może przydać. E, no i co, tutaj sobie chyba tam zamontujemy jeszcze jakoś. O, pod spód. No i będzie bajeczka, nie? No tutaj to ja nie wiem, co to sobie, sobie wkleję. Jedynie plakat z gołą babą, o, idealne miejsce, takie na A cztery. A tam na, na większą, na taką, tutaj, tutaj, <laughs> tutaj na taką gołą babę co leży, a tutaj na taką gołą babę co stoi. <laughs> A tutaj zdjęcie wkurwionej żony. <laughs> Dobra, e, to, to sobie jeszcze zamontuję, żeby tutaj tak nie bimbało, bo lata. Nawet nie wiem, czy coś tu na te haczyki tak jakoś zamontuję. To jest jakaś tablica z Lidla. A nie wiem w sumie po co to wziąłem, ale jakoś tak wyszło. A nic, jak już jest, to już niech sobie wisi. Zaraz sobie tutaj też jakieś kołeczki zamontujemy. Będzie git. Ale to wam przewinęło. Eee, <laughs> za dużo tych kołeczków już w tym filmiku będzie. To raczej nic ciekawego. Okej, tablica wisi. E, tutaj na razie to, że jest to pusto, teraz coś sobie tam powkładam, jakieś szpargały. E, wyłączyłem webasto, żeby założyć ten e, zaworek odcinający. Wyłączyłem po to, żeby sobie powietrze tam przypadkiem nie, nie, nie ssało niepotrzebnie. Także idę po ten zaworek. Gdzieś tu był, ale gdzie? Jest. On jest kierunkowy, ma też ma strzałeczkę, w którą stronę jest przepływ. O, akurat tamtą. To jest jakiś zaworek taki od powietrza, ale mam nadzieję, że to będzie pasować. Zaraz sobie go przymierzę. W sumie mam gdzieś taki tu stary wężyk. Jeszcze. O, taki tutaj. I zobaczymy, czy pasuje. A, trzyma. Także możemy go montować. Zobaczymy, czy nie będzie ciekło przez niego. Albo coś. No i teraz co tu zrobić, żeby się nie upaćkać? Ja bym go chciał wstawić o, tak, żeby był demontowalny, demontowalny ten filterek. On będzie szedł do Beetla, więc tu musimy ten wężyk troszkę przerobić. Ja ten filterek dałbym tu bliżej pompki i wężyk byłby tutaj taki długi i tam gdzieś ten zaworek odcinający. Nawet w sumie tam przy tym, gdzie jest teraz wpięty, yy, wpięty, wpięty no filterek, tylko że bo muszę mieć taki wężyk, żeby mi starczyło, e, taki tam jakiś kawałek, żeby mi starczyło w samochodzie w Beetlu, jak, jak to zamontuję do tego mojego zbiorniczka, który chcę sobie zmontować. Hmm.
W sumie ten wężyk może być trochę krótki, ale mam tam w zapasie, to może będę sobie cały wężyk przykładać. Dobra. Musimy to tutaj odczepić teraz, tak żeby mi ten diesel nie leciał. Zaraz to pewnie wszystko zachlapie, znam życie. To by trzeba sobie czymś to zacisnąć. Nie mam takich yy, szczypiec jak ma WhatsApp, to sobie ściska i, i mu trzyma, więc lipa. No nie, trzeba się pochlapać. Lekko schodzi. No bank się upierdolę tam, zaraz całą ropą śmierdzieć. Tu już leci. Kurwa, dawaj szybko wydrzyka. Dobra, patrzymy, czy nie kapie z niego. Wydaje się, że nie. E, Teraz, żeby tutaj nie napierdolić do filtra ropy. <laughs> Kurwa, za daleko sobie ten wężyk położyłem. Tutaj go nie wepnę, nie? A później... O! Don't move, motherfucker. Są niepotrzebne. Czy to teraz wyjdzie z tego w ogóle? Ale ja tu widzę, że to chyba ta ropa jednak ucieka, co? Kurwa, nie chcę wyjść z tego, po co ja to wkładałem w to? No. To wydaje mi się, że cieknie coś. No bo jest mokre, trzeba by to może wytrzeć. Dobra, chuj, zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Może po prostu jest mokre. Cyk, otwieramy. Na razie nic nie leci. A nie wiem, czy nam, nam zasie, jak się załączy webasto. Teraz odpalimy, tylko sobie wytrze łapy. Pewnie znowu nic mądrego z tego nie wyjdzie, bo coś pomoże będzie z tym zaworkiem. Dobra, odpalamy. No, zaraz zobaczymy, czy coś z tego, czy to zasie. Na razie woda nie leci, się woda, ropa na razie nie leci. Ale też pompka nie cyka.
Tutaj w tym wężyku nie ma nic. Tam jest coś na dole, tylko teraz kapnęło, a tutaj nie ma nic. No niech się pompka załączy. Czemu zwalniasz? Nie mów, że prądu nie ma. Butuj mu. Damy mu trochę palnik, co? No jest na maksa. Może się musi znowu rozbujać. Bo to się raczej nic nie zmieniło. Może jedynie już się akumulator troszkę wyładował, że nie ma prądu zapalić świec, ale to by się wyłączało tak, tak jak wtedy. Pewnie teraz jakby nagrzewa świecę. Czekam, aż pompka zacznie pracować. No także pierdolnik powoli tu się staje mniejszym pierdolniczkiem. Tu muszę sobie jeszcze jakieś półeczki zamontować, bo nie wiem, czy się nic nie wysypie. No, bo jest szafka, ale nie ma półeczek, jest tylko tak nakładane. Coś by tu trzeba pomyśleć. O! Idą bąbelki. Zaczęło się bąbelkowanie, ale chyba jest... Nie, teraz idzie po prostu, idzie diesel, schodzi na dół. A gdzieś była jakaś procedura, poczekajcie, odpowietrzania. Na chwilę. Mi się wydaje, że na dół i, i power. Potrzymam chwilę. A, stop heating, no jeszcze lepiej. Tak mi się wydaje, że na dół i, i off. Może teraz ciśniemy? Nie wiem. Albo do góry i power. Nie, to raczej... Raczej niech se chodzi normalnie. Chuj, tam nie będziemy nic kombinować. A już się rozkręcała, ja wyłączyłem. Jest max. siedemnaście, osiem L. A już bąbelki poszły. Tam jakiś kawałek, czy nie?
No i co, tutaj coś cieknie czy nie? Powiem wam, że może być lekko wilgotno. Może być lipa. Dobrze, że jest tylko tyle na samym dnie. Ja to jeszcze raz przetrę. Nad czym ty myślisz? Nad sensem życia? Nie ma go, zapierdalaj na miskę ryżu. No i co? I chujów sto. Dobra, ja wam to przewinę, bo nie ma nic ciekawego. Okej, troszkę się odpowietrzyło. Mam taką nadzieję, bo nawet nie patrzyłem, ale bąbelków nie widać. Chodzi już sporo, bo dwadzieścia siedem minut. O, zgasło. dwadzieścia siedem. Naprawiłem sobie też lampeczkę, bo e, tu w ogóle, znaczy naprawiłem, ona w ogóle nie była podłączona, kiedy sobie ją zawiesiłem i jeszcze nie zdążyłem podłączyć, a minęło pewnie z trzy lata. <laughs> E, pora dolać sobie troszkę dieselka, bo już się kończy. Zobaczymy, jak się dolewa. Kanisterek <laughs> oczywiście najtańszy z Allegro. <laughs> Wszystko kurwa najtańsze. Dolewam po trochu, bo tutaj zobaczymy, czy to będzie, będzie na pewno szczelne. Na razie jest ok. Jest sucho. Kurwa sobie na buty nachlapałem. Okej. Okay. Tutaj wam pokażę, że jest sucho. Może lepiej na zoomie. Jakby się minimalnie pociło, ale tylko gdy to dotykam. Tak to jest ok. Tutaj ta wtyczka z tej strony jest sucha.
Jest okej, ja tu jakbym nic nie grzebał. Też tutaj coś się może minimalnie poznazbierało, ale... No, jest, no nic, no, trzeba po prostu obserwować, ale wydaje mi się, że jest okej. Też lekko gdzieś ślad zostawiło. Nie wiem. No podejrzewam, że tu jest wina w tym miejscu. No ale co zrobić? Na razie <laughs> jeździć i obserwować. Także tak to zostaje. Lampa doszła, pojemniczki już też są. A ładuję sobie zaraz baterię od Webasta. Ona jest nowa, ale nie była ładowana nigdy. Mi prostownik pokazuje, że jest w połowie naładowana. Ale niech się ładuje. Raz tam, nie wiem, na tydzień może albo na miesiąc. Ona sobie tu stoi na tym jej kocyku aluminiowym, także też od spodu tak chłodno jej nie będzie. Dobra, co mi to jeszcze zostało do, do zrobienia? Trochę ten pierdolnik ogarnąć. I muszę coś jeszcze w Bitlu zerknąć przed wyjazdem, bo coś mi strzela. Być może jakaś półoś albo coś. No powiem wam, że kurtkę aż zdjąłem, bo tu się, się zrobiło ciepło. No tu jest szpara jeszcze mega, a tu już tych szparek nie ma. Także jest pod tym względem lepiej. A ciekawe jak jest tutaj, co tu jest w ogóle. Nie, tutaj nie ma. O, załączymy jakąś lampeczkę. A tam nie trzeba żadnego silikonu nawalić. Nie, pajęczynki się raczej nie ruszają. Wygląda ok. Ale na razie, póki nie ma takich wielkich mrozów, to nie trzeba nic więcej. Webasto póki co daje radę. Eee, także powoli sobie tutaj ten garażyk ogarniam. Wręcz bardzo powoli, bo nie ma kiedy, raz w tygodniu to jest maks. Te, też kilka godzin. Ale powoli to jakoś dojdziemy do ładu, sobie to troszkę ogarniemy, żeby to było bardziej przystosowane pod grzebanie przy autach. I będzie można działać troszkę więcej. Także myślę, że to na dzisiaj, na dziś na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej.